Urodzą, czy co? Trzeba je zabić. Fuck. Fuck, zabiją nas! One bronią ter... No. Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Smok sześć dwa cztery zero. Jest to czwarty odcinek z naszej serii Let's Play SmokPack. Tak, wybrałem już tytuł. E, taki będzie tytuł właśnie. Wybrałem już tytuł, taki będzie tytuł, tak? Jak widzicie na minimapce, bardzo się tutaj pozmieniało. Przed chwilą była w ogóle burza, więc mam nadzieję, że będą energetyczne te trawy właśnie. Jak widzę, tutaj nie ma, ale by trzeba było pochodzić, poszukać. Są takie pomarańczowe, o, drzewa gumowe mi urosły. E, I one właśnie więcej itemów dropią. W ogóle wiem już, jak te y, emeraldy zrobić. To było w ogóle dziwne, że nie wiedziałem, po prostu jakoś tak zapomniałem, lol. E, w ogóle powiem wam, bo trochę pograłem tak jakoś z półtorej godziny, dwie. A miałem czas, bo dla tych, którzy chcą wiedzieć, to się pogodziliśmy z Sarą. E, tylko, tylko, tylko ona wtedy miała grać w Lola z, tam ze swoimi kolegami. E, I no, zagrali, no to ja na nią czekam, to miałem mnóstwo czasu, powiem wam, bo ona przed chwilą skończyła grać, jest dwudziesta druga, a gadaliśmy jakoś tak o osiemnastej, więc <laughs> lol, wpadłem, ups, fail. Dobra, pokażę wam, co tutaj w wiosce zmieniłem. Po co ja to robię? I tak mi kobel podejdzie. Dobra, farmę jak widzicie obudowałem. Co chwilę w ogóle ja tutaj obsługiwałem. Co tylko urosło, to zbierałem. Zboże sprzedawałem u wieśniaków za emeraldy i takie tam. Nie ma ziemniaków, wszystkie upiekłem. Dobrze, dobrze. To nam się przyda do alchemii, ale jeszcze zanim będziemy mieli alchemię, to och, do netheru wybrać, pierw domki, jakieś dungeony. Myślę, że my prędzej się wybierzemy do Twilight Forest i do tego nowego Frozen Land niż do Netheru, bo to w Netherze tak jakoś za dużo do roboty nie ma, a tam jest po prostu wręcz mnóstwo do roboty.
Ja w ogóle gram i grałem cały czas na hardzie, a jakoś tak tych mobów mało jest. Generalnie w wiosce jest całkowicie bezpiecznie, mogę chodzić sobie w nocy, nic po prostu się nie obawiając, bo tutaj żaden mob ani się nie respi, ani nie podchodzi do wioski, więc już tak ją rozbudowałem, że myślę, że murów nie będę robił, bo to będzie trochę dziwnie wyglądało, będzie mnóstwo zamieszania z tym i myślę, że nie. Generalnie y, nie będę teraz tego zbierał, bo was tutaj zanudzę. Y, Pokażę wam, jak tutaj obudowałem cave'y wszystkie. Tu akurat to im zostawiłem, ale wejścia obudowałem, jak tu na przykład, tu. Tam gdzieś było wejście. No generalnie tutaj wszystkie, o, tu nawet budowałem. Um, lol, co to za dźwięk? Wow. E, no i tyle. Tu jest wejście, im takie zrobiłem. Na dół, bo oni tutaj często sobie łażą. Tu im też zabudowałem. No i tak sobie tutaj tylko przechodzą. Tu by trzeba było jeszcze oświetlić, bo jest trochę ciemno. E, I pójdziemy teraz do mojej skrzynki, którą mam tu. E, Zamienimy na emeraldy i pójdziemy poszukać miejsca na domek. W ogóle e, sprawdziło się to, co wam mówiłem, że to to jest swego rodzaju koper. Tak, to jest koper po prostu, tylko jest inną teksturę ma. Tak samo to jest tin, tylko jakąś strasznie dziwną ma tą teksturę, taką zamrożoną, lol. W ogóle zrobiłem sobie żelazne kilofy, jak widzicie, i wykopałem trochę amberu. Amber, nie wiem szczerze, do czego on jest. On chyba jest tylko do bloków. Z tych bloków, czterech bloków takich ambera, możemy zrobić cegiełki. To jest takie fajne, to jest takie jakby szkło albo lód, tylko że takie żółte właśnie. Przezroczyste, takie fajnie, fajnie. <laughs> Siki Weroniki. Dobra. Mm. Odłożymy tutaj to, czego nie potrzebujemy. Pszenicę zaraz handlujemy u wieśniaków. I weźmiemy teraz, tu właśnie handlowałem z nimi. Kupiłem od księdza glowstone. O, i mamy stack. To nam chyba powinno wystarczyć na jeden emerald, bo osiem takich shardów to jeden kawałek, fragment emeralda, a osiem fragmentów emeralda to jeden emerald, więc <laughs> dużo trzeba ich się nazbierać. Klikamy tak, prawym przyciskiem I robi nam się, o, fajne dźwięki generalnie, charakterystyczne. Teraz mamy osiem, jest jeden emerald. Czyli wychodzi na to jeden emerald za stack, więc no cóż, ale skoro one wylatują ze wszystkiego, to nie mogłoby być za łatwo. Co prawda, to prawda. Sadzonki weźmiemy, sprzedamy jeszcze tą pszenicę, yy, i już wyruszamy na poszukiwanie domu. Dobra, jestem, przepraszam was, e, mama mi wbiła do pokoju, jeszcze pies, więc... <laughs> O, o, ja zawsze za dwadzieścia jeden sprzedawałem, to się bardziej opłaca. dziewięć, no to sobie trzy chlebki zrobimy na drogę. Generalnie moim zdaniem bardziej tutaj jak jest tyle farm się opłaca. W ogóle odblokował coś? A, odblokował ryby. Przecież się nie opłaca. E, powiem wam, że bardziej się opłaca, e, sprzedawać zboże, którego to jest mnóstwo na tych ich farmach, czyli sprzedajemy im ich własne zboże za te emeraldy niż, e, zbierać te szardy, ale szardy zawsze przy okazji, więc są jakieś dodatkowe, taki in plus. W ogóle jak widzicie, e, byłem tutaj w tych cave'ach, tak nie zagłębiałem się, tylko mm, na rogach, na obrzeżach e, sobie pochodziłem i wykopałem co nieco tam żelazo, więc mamy całkiem dużo go już, moglibyśmy zbroję zrobić. Tylko nie wiem, czy się opłaca, czy nie lepiej z czegoś innego zrobić. W ogóle zobaczcie, jak epicko to wygląda. Piękny jest ten biom. Wow. Więc na pewno, e, drzewa, jeśli byśmy mieli ścinać mm, któreś z nich, to z nożycami, bo te liście są epickie, przepiękne. Tu widzimy, jest takie drzewo ucięte, to możemy je do końca ściąć. Weźmiemy sobie jego liście, bo one są naprawdę wow, bombowe. Em, myślę, że tutaj jednak nad tą rzeką się osadzimy, ale moglibyśmy mieć jakieś przejście albo przedłużyć ten dom, żeby kawałek był jeszcze na tamtych wzgórzach. O! Wow! I możemy je nawet hodować, no to tym bardziej super, bo jeśli będziemy mieli takie plantacje, to wow, takie sobie lasy kolorowe posadzimy, super. Tylko te liście się strasznie długo ścina. O, jest druga sadzonka, fajnie, fajnie. E, weźmiemy też to drewno. Zobaczymy, jak się nazywa w ogóle. E, I zetniemy to. Okej. E, dość długo się to ścina. Ale okej, weźmiemy te liście. Świerkowe drewno. Aha, czyli to jest normalnie takie jak na biomie zimowym. Hmm. Spoczko.
Yy, dobra, zetniemy sobie tą trawkę. <laughs> Jak to za... Nie w tym sensie, nie w tym sensie. Muzyka z Minecrafta. No, jest dobrze chyba, może być. W sumie postanowiłem, że muzyki do tyłu nie będę, podkładu muzycznego, że tak powiem, nie będę dawał, tylko po prostu będzie normalnie. Tu jest właśnie ta ruda amberu. Amberu? O, amber. No, to jest tak. O, kolejny. I myślę, że to jest tylko do bloków dekoracyjnych. Więc tak jak powiedziałem, nie będę dawał muzyki w tle, e, tylko po prostu moja gadanina. Ewentualnie gdybyście chcieli em, odcinki, w których bym szedł do kopalni czy coś, to wtedy oczywiście jak najbardziej em, w tle będzie muzyka. Mogę, jeśli byście już bardzo chcieli, to napiszcie w komentarzach, dać muzykę w tle, ale tak cichutko, tak lekko. Myślę, że teraz ta muzyka jest trochę za głośna, ściszę trochę. E, I okej. Okay. Tutaj już wyjdziemy na powierzchnię, żeby nie wchodzić w żaden kolejny cave. Weźmiemy tylko jeszcze ten tin. To jest właśnie ta dziwna odmiana tinu. A, dziwna, ale całkiem fajna teksturka, taka, taka odmienna. Właśnie to mi się w niej podoba, taka zamrożona, fajnie, fajnie. Tu wejście do kolejnego cave'a, choć tak naprawdę to jest pewnie jeden wielki cave, tak jak zazwyczaj bywa. Tam jest też ten, te niebieskie nasze drzewo z Thaumcrafta, będzie trzeba je ściąć. I tu w okolicy mamy dwie dżungle, jedna tam i jedna tu. Więc no fajnie. Generalnie ładnie, ładnie. Piękny teren tutaj jest. Rybki nawet sobie pływają. A co ona taka? O, tak mało H P miała. O, nawet widzimy, ryb nie trzeba łowić, one same się respią. Dobra, trawę weźmiemy. Może wypadnie nam mm, shard emeraldowy. A no jest, dobra. A spójrzcie, jakie piękne, wow. Bajeczny las normalnie. Tylko kurczę, w tym lesie nie ma chyba za bardzo miejsca do mieszkania. Chyba żeby tu gdzieś na końcu, pod górą albo na tej górze. Te góry tu są chyba za tym laskiem, z tego co pamiętam. Hmm. Nawet grzyby rosną, wow. Nieźle. Oj, są już góry i moglibyśmy na nich właśnie te różnokolorowe drzewa zasadzić. To by było super. O, i to jest tak jakby taki diament, tak? Z tego można zrobić zbroję i y, też narzędzia. Z tego chyba coś jeszcze można było robić, z tego co pamiętam, tylko nie pamiętam co.
Dobra, tu w każdym razie wrócimy jeszcze po ten węgiel. W ogóle ile ja się węgla nakopałem, żeby tą wioskę całą oświetlić, żeby te wszystkie materiały prze-, przetopić, przepalić, a i tak jeszcze nie wszystkie zostały przetopione. Tak, przetopione, tak, przetopić jest poprawniej. Stąd widać naszą wioskę nawet. Mm. Dobra. Wow. Ładny, ładny teren. Wejdźmy tutaj wyżej, żeby zobaczyć tutaj, rozejrzeć się, objąć wzrokiem cały teren. O, i to jest to nasze, to, no, ten nasz dungeon. Można by było sprawdzić, zaraz pójdziemy sprawdzić, czy ten totem możemy wykopać e, żelaznym. I pam-, pumpkiny tam widzę, więc po dynię też byśmy poszli. I spójrzcie, tu byśmy mieli dom i jaki epicki widok. Nie, jak ktoś mi powie, że to nie jest epicki albo zarąbisty widok, to wow, to ja się będę dziwił, bo to jest ha, piękne. Już se screenshota walłem. O, latający dirt. I tam można by było na tej górze, tej wszędzie domy. Wow, przeepickie góry. Tyle wam powiem, przeepickie. Hm. Ja. I jeszcze całe e, obsadzić tymi drzewami właśnie. Kurczę, szkoda, że nie mam kości. Znaczy, <laughs> w Minecrafcie. Dobra. Mm. To tu będzie można mosty porobić i tu, i tu będziemy mieli dom, tak myślę. A tu jakąś altankę czy coś, albo taki most tutaj, przejście, tu by się coś wybudowało. I z tej góry most do tej i tu na przykład tam craft z takim widokiem byśmy robili, czy coś. Eliksiry i takie tam rzeczy. No, więc super nam się teren trafił. Te drzewa tutaj się zasadzi. Od razu mamy też cave'a i pod wioską, i tutaj, więc jest super. Wełna, wełna się przyda. Dobra, wejdziemy na górę. Owce słyszę. O, nawet tu cave'y mamy. Te cave'y w ogóle, te przejścia można wykorzystać jako taką piwnicę. Coś, no, coś taki rodzaj piwnicy. Hm. Dobra, weźmiemy ten amber. Z tego amberu też w sumie można by było coś wybudować. O nie. Tak. Nie mówcie, że tam się świat nie degenerował. Nie, dobra, on się tam... Okej, okej, już się bałem. <laughs> Tak, to jest sposób, żeby generować świat wzrokiem. Lol.
Noc idzie, tu już nie jest wioska, więc tu może nas w każdym momencie coś zjeść. Levela bym nie chciał stracić, mimo że jeszcze nie mamy enchantu, to zawsze jakiś tam jest. No i jest nasze drzewo tam kraftowe. Tu mamy od razu mm, no, gumę na kable, więc będzie dobrze. No, zarąbisty teren, tak jak mówiłem. Super teren mamy. Tylko nie wiem, to chyba łapką można było zbijać, ale na wszelki wypadek wezmę ten. Dobra. Fajne, fajne to jest. Sobie później będziemy sadzić gdzieś, bo to są fajne takie świecące krzaczki. Na pustyni są też takie, tylko ogniste. Od razu mamy pełno drzew gumowych, szeroki teren, ładny. Piękne widoki, wow, tu można by było jakieś pastwiska wybudować, coś. No to mamy już zarąbisty teren. E, tu się las wykarczuje na, e, na górze. A w miejscach, gdzie nie będzie budynków, a będzie takich miejsc tutaj na górze na pewno sporo, e, to po prostu posadzimy te kolorowe drzewa. Możemy zmieszać też ze zwykłymi i też będzie ładnie. Dobra. O, jak pięknie. I widzicie? Mamy od razu tutaj... <gasps> Fuck, już mnie leje. Gdzie ta kulka? Jak? Jaki zawał, gdybyście widzieli, jak podskoczyłem. Normalnie takie ukucie. O ja pierdzielę. Wow. Dobra. Jak? Pszczoły jakieś... Fuck. On broni terenu swojego. Kółku nie mamy. Wis. Fuck, dwa są. Nie wiem, czy one się tu rodzą, czy co? Trzeba je zabić. Fuck. Fuck, zabiją nas! One bronią ter... No. Kuźwa, zarąbiście. Nie, no bo smok oczywiście. O, jakie to piękny, wspaniały teren, ale nam się mapa wygenerowała i wisp się zabił oczywiście. O, mega. Super. Nie no, super. Normalnie elegancko. Zajebiście po prostu. Super. Aż tak nisko upadłeś. Wisp cię zabił.
LOL, Steve'em jestem. Why? Aha, dobra, bo jest po dwudziestej drugiej, racja. O Boże, jaki brzydki jestem. Fuck no. Fuck no. Dobra, przynajmniej na tym, na tej paczce modyfikacji Steve nie wygląda jak Steve, więc chociaż jakoś wyglądam. Dobra. Ha, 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 why? Powiedzcie mi why. Kuźde. Dobra. Um. No i super, zabił cię i od razu wątek straciłeś. Lol, tak czasem właśnie mam. A, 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 ty tutaj escape'owałeś se. Dobra. Parkurowiec smok. Mm, później tu. I super. Mam nadzieję, że te itemy tam są. Nie, no powinny być, tylko że te mnie nie zabiją znowu. Wiecie, będę musiał sobie jednak tą zbroję zrobić. I kurczę, to jednak kawałek drogi jest. Takie góry to tutaj trzeba zawijasami chodzić, zakrętasy jakieś i tak dalej, więc... Wow. Ja już, ale mamy szczęście i zapomniałem o tych właśnie mopkach. A trudno, ciężko, no trudno. Dobra, e, itemy. No i straciliśmy ten level. Super. Gdzie szkielet? No zostaw mi, albo kości chociaż daj. Chodź, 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 chodź. Nie. Co, co? Nie. Why? Daj mi spokój, proszę cię, nic nie chcę zrobić. Błagam. To nie tyczy się ciebie, szkielecie. Zjemy. Am, am. Dobra, mamy kości. To jest dobrze. I... Ej, one się tu rodzą, wiecie? Coś tak myślę, że one tu się rodzą. Ale tego zniszczyć chyba nie można. Nie, dobra, niszczy się. Ale to chyba się rozwali, a nie wyleci. A nie, wyleciało. Fajnie, ładnie, ładnie. Tylko musimy to rozwalić, bo one chyba... Ej, tu jest spawner. Patrzcie. Tu spawner jest. Trzeba to... Fuck! Nie! Nie, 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 nie. O nie. What the fuck? Fuck! Fuck, fuck, fuck!
Omega. Omega. Boże. Zawał. Zawał. Nie, o, trzeba było od razu spawner. Ja pierdziu, nie. <laughs> Super. Ta muzyka. Ty se graj. Zadowolona, tak, wszystko super. Muzyka zadowolona. Już ci odpierdala smok. Szybko. Rozwal, rozwal, rozwal. Aaa! Jezu, co to był za pisk. Boże. A jest spawner. What? Dobra, a spawner, spawnera nie ma. Ym, pisłem, lol. Pisłem. What the fuck. Pisłem. Super. Nie ma co. No przynajmniej spawnera już nie ma. Więc... Fuck! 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 Gdzie? Gdzie? Fuck, co za waleczna ryba. To pir... Jak przez lu... Pirania. Atomenda. Atomenda. O, serduszka się przyda. Ja pierdzielę. Wow, proszę, wy... niech wyleci serduszko. Szkoda, że tak obok, obok siebie nie mamy. W ogóle przydałoby się, gdyby mm, te nasiona takie wyleciały. Bo z tej trawy mogą wylecieć e, mistyczne nasiona, Mystic Seeds. Bardzo rzadko, ale e, jeśli wylecą, to możemy je zużyć, czyli po prostu w miejscu, gdzie chcemy, klikamy na e, grasa i w promieniu tam chyba pięciu czy siedmiu grasów wyrasta takie kółko jakby z tej trawy. Oczywiście nie idealne, bo w Minecrafcie nie ma kółek, ale jakieś wyrasta, nie? I mm, ja wlazłem. Tu chyba powinienem iść. Tak, tu. Dobra. Ach. Okej. Już mi głodu mnóstwo zeszło. I tutaj jest...
I za każdym razem, widzicie, y, ja mam tak, takie coś, że jak zg-, nie zawsze, ale, y, czasami po prostu mam mnóstwo do powiedzenia o jakichś rzeczach, a kiedy zginę lub coś się stanie, Timon, again, y, to po prostu jakbym wątek tracę. Nie, nie wiem, co powiedzieć. No ale przynajmniej rozwaliliśmy już spawner. W sumie możemy zostawić, to całkiem fajnie wygląda. I zaraz weźmiemy sobie te rzeczy. Tylko że tu latają jeszcze te wisy i ja się boję, że kuźwa, ale mi wysadził. To wszystko przez tego creepera. Gdyby nas tutaj od tyłu, od tylca nie wziął, to byśmy nie zginęli. A ja jakoś wyglądam w tym hełmie, w tym skinie, więc... Dobra, chyba nie ma wisu. Mam nadzieję, że odleciał gdzieś albo zniknął. I w ogóle mamy... Ja to zostawię jako takie fajne coś, nie? Takie totemy i w ogóle. Fajnie to wygląda. E, ale, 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 ale... Kuźde. Z drugiej strony to mogłem zostawić ten spawner, bo bym miał kryształy. Ale e, nie, bo... Kuź! Nie mów, że działa ten spawner. Przecież go nie ma, rozwalony został. Nie, what the fuck, nie, ja się tak nie bawię. Nie bawię się tak, zostawcie mnie. Co ci zrobiłem, no? Powiedz mi, co ja ci zrobiłem. Fuck, głodny jestem, głodny jestem. Już biec nie mogę, super. Powiedz jedną rzecz, jaką tobie zrobiłem, no. One chyba nie, bez powodu nie powinny atakować. Fuck, nie, ja nie chcę znowu zginąć. Dobra, mm, nie ma co, sorry. E, po prostu... O, a wiem, bo jest trudny, hard jest, dlatego atakują bez, bez tego, bez pozwolenia. I one chyba będą się respić na hardzie, nawet jak tutaj nie ma tego spawnera. A może nie? Nie wiem. Deskę tu dajmy. Mamy to? Tak, to tutaj odłożymy i tutaj. Jest takie... Mm, to będzie takie jakby, nie wiem. Te fuck. Wow! No, to sobie zostawimy na diamentowy kilof. Albo nie, jeszcze na lepszy, bo tam lepsze są. Mm, Okej. Żelazo zawsze się przyda. Wiaderko, kokobinsy też, siodło. Fajnie, fajnie. Tin mamy, okej. Tutaj rzeczy niepotrzebne e, od, schowamy. E, hmm, to możemy. To. O, to możemy już zamienić. Okej. Mm, no i tyle. Jeszcze to. Okej.
Eee, kurczę, i tu jest ta dziura niestety. Weźmiemy sobie tutaj jedzonko, albo najlepiej tak jak było. Tu tak, tak, ym, tak. Dobra. Pochodnie. Yy, I dirta. Dirta potrzebujemy. Okej. Wow. Mam nadzieję, że już się stąd nie będą respić, bo <laughs> będziemy mieli przerąbane. I to serio. Dobra. Dwa dirta jeszcze. Święty dirt. Święty dirt. Dobra. No ale mała przygoda była. E, trzeba już kończyć ten odcinek, powiem wam. I tu z, y, będziemy pierwszy taki fragment domu jakby mieć, taki najważniejszy. A tu wejdę na górę. Chyba żebyśmy tu na górze zrobili. Jeszcze zobaczę, jaki stąd widok jest generalnie. O! No, tak. I dobra, tu będzie najważniejszy fragment. I będzie właśnie takie z pięterkiem, będzie takie widokowe. Tam będzie dalej, tu będzie szła alejka, tam będzie kawałek, tu, tu będą różne sektory, magazyny, jakieś inne będą w dół przejścia i możemy jeszcze jakieś farmy albo coś dodatkowego, to są dynie, zrobić tu, na tym. I w ogóle mieliśmy pójść zobaczyć ten totem, ale my już wiemy, że można go wykopać, bo to wykopaliśmy, tylko nie wiem, po co nam ten totem. Jak my i tak tutaj już mamy, po prostu zostawimy go tam. I tak, tyle. Więc w tym odcinku, w ogóle patrzcie, jaki mam fajny mieczyk z tyłu, no. Ten hełm w ogóle mi pasuje. Może bym sobie zostawił takiego skina. W sumie. Przywykłem do starego smoka, to był mój pierwszy skin. Jestem z nim trochę zżyty, że tak powiem. Ale napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym miał takiego skina. Lol. <laughs> Nie, twarz Remka. Nie, dobra, taki skin nie może być. Smok zostanie smokiem, a Remek zostanie Remkiem, a Steve zostanie Steve'em, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!